Polacy, może to jest ten moment. Glik! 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 Jest 1-1! Ale wreszcie jest ten moment, mówiłem! No to teraz doskoczmy, jak mówił Zbyszek Boniek, że Włosi to taka nacja, że jak dopadną coś, to się nie puszczą. To teraz pójdźmy za ciosem.
Graliśmy bardzo dobrze. Wykorzystaliśmy stały fragment gry. Tutaj chciał wyjść do tego dośrodkowania. Joe Hart, tak, wyszedł i spóźnił się. Tutaj też absorbował tym wyjściem obrońców angielskich. Znakomicie tutaj Glik wyszedł przed niego.
Trzech razy sztuka, jak mówili nasi reporterzy, świetne posunięcie Kapustki. Kapustka, jego pierwszy mecz od pierwszej minuty w narodowej reprezentacji. Milik! Gol! Fantastyczny początek meczu polskiej reprezentacji. Trzecia minuta, 1-0. To jest złoty chłopak, Bartosz Kapustka, 18-latek. Przez, nie wiem, 10 minut gry w reprezentacji ma dwie bramki i dwie asysty. Nie można zacząć lepiej. Pytanie, jak ktoś zaczyna grę w kadrze od takiego poziomu, to co będzie dalej? 10. bramka Arka Milika.
Teraz powtórka tej akcji, popatrzmy. Przejął piłkę Bartosz Kapustka, natomiast tutaj doskonałą pracę wykonał Arkadiusz Milik, który cały czas balansował, tańczył, szukał.
Hubert Wołąkiewicz. Gerko Lovrencic. Lovrencic! Lovrencic! Ależ gol! Nawinął Jakuba Rzeźniczaka i huknął! Nie do obrony! Lech błyskawicznie odrabia straty! Nie było strzelania przez pierwszą połowę, a w drugiej już po 5-minutówce mamy dwa gole! I ciągle nam mało!
Te 4 minuty zrekompensowały nam całą pierwszą połowę, te dwie akcje. Przede wszystkim to dogranie tutaj od Douglasa z pierwszej piłki tutaj otworzył Durak, ale jest ważniejsze to, jak ty to chcesz wykończyć, jak chcesz uderzyć, czy popatrzysz na bramkarza, czy zmieścisz to, tak jak to zrobił Węgier przy długim rogu.
Dostanie piłkę. Tak jest, Kevin Grosskreutz już na linii pola karnego. Grosskreutz świetnie do Lewandowskiego. Lewandowski! Gol! Robert Lewandowski! Borussia 4, Bayern 1!
Ależ fantastyczna akcja. Oni są naprawdę niesamowicie efektywni. Każda akcja jest bardzo, bardzo niebezpieczna. Z 6 strzałów 4 zakończyły się bramką, więc niesamowite.
Fantastyczna kontra, Kagawa, Grosskreutz, jakżeż inteligentne podanie Grosskreutza między nogami obrońcy do Lewandowskiego, a ten poczekał i wykończył tę akcję tak, że nie Powstydziłby się tego Jupp Heynckes.
Rusza teraz zespół Śląska. Pusta bramka, Waldemar Sobota. Sobota i gol! Waldemar Sobota! Tak, to jest dzisiaj jego noc tutaj w Brugii.
Po raz drugi Sobota rozgrywa bardzo dobre spotkanie i on praktycznie przesądza już teraz całkowicie o losach tego dwumeczu.
Podjął ryzyko, niepotrzebny Matthew Ryan, a Waldemar Sobota. Minął tutaj Mechele, zatrzymał się, Mechele już chodzi do środka do asekuracji, ale tutaj celność tego uderzenia Waldemara Soboty nie pozostawia złudzeń.